Hej, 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 moi drodzy, tu macie oczywiście parametry tego urządzenia, a dzisiaj opowiem Wam szybko i zwięźle, jak się tylko da, o takim powerbanku solarnym z Temu, czemu czy innej tam stronki. Za y, to kupiłem sobie chyba trzy w hurcie, poszły mi po dziesięć złotych? dwanaście? Nieważne. Niby jest odporny na upadki, tak, upadł mi parę razy i powiem Wam, że ta gumka trochę pomogła, więc coś tam to daje. Ma dwa miejsca do ładowania y, normalnym U S B. Ma y, tutaj małe U S B, żeby doładować sam powerbank z gniazda, a nie polegać tylko na słońcu. Tu ma przycisk, którym powinno się, o właśnie, sprawdzić y, stan, jak widzicie, na full, a jak dwa razy bardzo szybko zrobicie, to i się latareczka załączy. Latareczka, no taka, żebyście klucze znaleźli. E, cały powerbank, jak był rozładowany na maksa, ładował mi się chyba około tygodnia na parapecie, y, a y, na dworze, jak go przełożyłem na parapet drugi raz, jak był rozładowany, ładował mi się o dzień krócej, czyli przez szybę troszeczkę słabiej to idzie, zauważyłem. E, Kolejna rzecz, czy jest wodoodporny? No ja bym tu spekulował, natomiast jak tam deszcz se na niego kropił, nic mu się nie stało. E, Taki powerbank niby ma te pięć tysięcy, natomiast mojego mm, Poco Spoko X Pro trójkę, no potrafi nawet doładować do dwudziestu do dwudziestu pięciu procent, jak jest na maksa nabity, więc zawsze jest to jako awaryjna zapomoga, wspomoga, czy wspomożenie waszego sprzętu biwakowego. Natomiast nie możecie tego traktować jako takiego full pełnoprawnego powerbanka, na którym sobie możecie pograć, nie wiem, na telefonie ileś, naładuje wam ze dwa, trzy razy telefon na full, czy inne rzeczy. No bez przesady, ludzie, że napisali tu pięć tysięcy, to on może ma tak ze trzy. Natomiast bez problemu mojego ym, smartwatcha Active, y, to jest Xiaomi Redmi Active pięć, potrafi nawet z dziesięć czy nawet piętnaście razy naładować i nie spadnie jeszcze do zera. Yy, około dziesięciu razy jak naładowałem, to nawet nie wiem, czy połowa doszła. Tak pi razy drzwi, były trzy w sumie, yy, więc taka nawet nie zeszło poniżej połowy. Yy, Z kontaktu bardzo szybko się ładuje, można podłączyć go też do dużego panelu słonecznego, takiego wiecie, dwudziestowatowego, który naładuje go bardzo szybko. Ogólnie nie jest zły to sprzęt, pod warunkiem, że nie zapłacicie więcej niż, nie wiem, piętnaście, max dwadzieścia złotych gdzieś pewnie na Allegro. Nie przepłacajcie. Taka jest moja opinia. Możecie mieć inną. Na razie.